Dzień dobry. Korzystając z chwili odpoczynku i tak się będę czasem tlenem ratował, bo jestem gruby i bez kondycji, nagrywam wam filmik, tym razem z mojego dotarcia do pracy rowerkiem. Właściwie nie będę jechał, będę pieprzył jakieś głupoty swoje. Takie macie tu słoneczko jeszcze, jest spoko. Miałem nic nie nagrywać w tym tygodniu, ale sytuacja z wczoraj mnie zmusiła. Jak wiecie, zajmuję się głównie książkami, filmami, grami ewentualnie. Jestem na grupach facebookowych, wiecie, że tam są straszne raki. Sam jestem takim rakiem, to rozumiem. Ale kwestia tego, że kolejne wydawnictwo powstało i odpierdala wioskowy marketing. Co mam na myśli? Wydawnictwo robi ogłoszenie, że robią jakiś kurwa konkurs, jakieś losowanie na to, żebyście wy, czytelnicy, mogli zrecenzować ich kurwa książkę. I wiecie co? Oni wam tą książkę za darmo wyślą. Kurwa, naprawdę, dostaniecie za darmo książkę, którą macie zrecenzować, ale wymogiem jest tylko napisanie recenzji i umieszczenie tej recenzji kurwa wszędzie. Na dupie najlepiej, jakbyście sobie wytatuowali i na czole, żeby każdy to widział, ale za to dostaniecie kurwa darmowy egzemplarz książki, kurwa, dostaniecie. Cały jeden. Super, kurwa. To teraz, drogie wydawnictwo, powiedzcie mi proszę, jak ja miałbym kurwa napisać recenzję bez tego darmowego egzemplarzu książki. Powiedzcie mi tak szczerze. A się gotuję z każdą chwilą. Ja te wszystkie filmiki nagrywam tak o, z ręki. Powiedzcie mi proszę. Jak kurwa? Wy konkurs robicie na to, żeby ktoś dla was pracował za darmo. Słuchajcie, drodzy czytelnicy i drodzy ludzie, którzy prowadzicie jakieś kurwa swoje Instagramy, jakieś TikToki, cokolwiek. Jeżeli tworzycie swój content przez 2-3 lata, albo chuj, nawet miesiąc jak tworzycie, wkładacie w to swój czas, swoje pieniądze, swoje zaangażowanie i swoje umiejętności, a przychodzi do was jakiś pajac, kurwa, z wydawnictwa, jakiegoś chuj wie jakiego z zakrzaka i wam mówi: słuchaj, dam ci książkę, a ty mi odpierdolisz pracę za darmo. I ty, kurwa, do tej osoby lecisz, to nie dość, że ty psujesz rynek, bo inni tak patrzą na to, im się odechciewa w ogóle czegokolwiek robić, bo wiedzą, że ceny są praktycznie kurwa żadne. To jeszcze samego siebie, ty droga instagramowiczko czy instagramerze, sami siebie kurwa nie szanujecie. I wiecie co? I ja was też nie szanuję, jeżeli tak się zachowujecie. Serio, jeżeli nie macie z tego żadnych innych korzyści, poza tym śmiesznym, darmowym egzemplarzem książki. Na razie. Lecę do pracy, kurwa, tam się zarabia pieniądze. Wy też moglibyście w końcu kurwa zacząć i się szanować.